Lubelskiego Motoru, później słaba kondycja finansowa Motoru, zaległości finansowe, no i postanowił opuścić tą drużynę w tym sezonie w barwach Leszczyńskiej Unii. Popatrzmy, trzeci wyścig przy stanie sześć do sześciu, Adams, Karger, Skórnicki, Kłopot, taśma w górę, znakomity start Briana Kargera. Karger na czele, za nim dwóch Leszczynian, drugi jedzie Lee Adams, trzeci Skórnicki, zupełnie nie liczy się Grzegorz Kłopot, ma ogromną stratę na czele. Brian Karger mówił przed spotkaniem, że jest z siebie zadowolony. Za nim już dwadzieścia pięć startów w lidze angielskiej, w lidze duńskiej. No i teraz przyjechał do Polski, aby prezentować się w barwach Z K Z-u Polmos. Karger na czele, ale zbliża się do niego Lee Adams. Trzeci jedzie Skórnicki, zupełnie nie liczy się Grzegorz Kłopot. Zapowiada nam się na remis w wyścigu trzecim. Brian Karger na czele. Duńczyk, dwadzieścia dziewięć lat. Dwa sezony startu, startów w barwach Morawskiego Zielona Góra. W ubiegłym sezonie Zielonogórski klub nowo powstały Z K Ż zrezygnował ze startów Duńczyka. No i w tym sezonie znów Duńczyk w barwach drużyny zielonogórskiej i w tym pierwszym inauguracyjnym wyścigu w barwach zielonogórskiego klubu w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć odnosi cenne zwycięstwo. Trzy punkty Brian Karger, dwa punkty Lee Adams.